Fight for what you believe in and become who you really are. Through our decisions, we write our own story. Now it's time to make my choices, to decide who I will be. My name is Connor. I'm the android sent by CyberLife.
To najwyższej światowej klasy pomoc domowa. Gotuje 10 tysięcy różnych potraw, zna ponad 200 języków i dialektów.
Chodź, Zoe, idziemy.
I pomaga dzieciom w lekcjach od podstawówki aż do uniwersytetu.
Wow! Skarbie, wygląda świetnie. Tego nam właśnie trzeba.
To ile on właściwie kosztuje? W tej chwili mamy specjalną promocję na całą linię. 7999 dolarów z możliwością spłaty w 48 ratach. W cenę wliczona jest dwuletnia gwarancja na części.
0%?
Elewację, rury, ogród, elektrykę. W nocy włącza tryb monitoringu i wzywa odpowiednie służby w razie włamania albo <laughs> wykrycia dymu.
Przepraszam, w jakiej cenie jest tamten?
MP800 jest odrobinę droższy, ale ma wiele dodatkowych funkcji.
Dziękuję, załatwione.
Mogę go już zabrać?
Wiele funkcji, dość działa mi na nerwy.
No i jest. Nie było łatwo przywrócić go do stanu używalności. Naprawdę mocno czymś oberwał. Co mu się właściwie stało?
<clears throat> Wpadł pod auto. Głupi wypadek.
A, rozumiem.
Tak, tak się mówi, jak się kogoś pobije.
Tak czy siak, jest już całkiem na chodzie. Przeszedł tylko reset. Musieliśmy wymazać mu pamięć. To chyba nie problem.
Nie ma sprawy.
Okej. Nazwał go pan?
Ja nie, córka.
AX400. Zarejestruj imię.
Kara.
Mam na imię Kara.
Chcesz iść teraz do domu?
Tak, Liz. Chyba mam dość jak na jeden dzień.
Czekaj, ja pomogę.
O, dziękuję.
Coś do poczytania. Sekrety androidów. CyberLife projektuje androidy koegzystujące z ludźmi. MMORPG w technologii VR ma już miliard użytkowników. Projektowanie androidów, które będą akceptowane przez ludzi, stanowiło dla CyberLife poważne wyzwanie. Jason Graff, dyrektor działu humanizacji w firmie, zdradził w wywiadzie z nami kilka sekretów tego procesu. Pierwsze androidy były idealne. Miały idealne twarze i mimikę. Szybko zrozumieliśmy, że jest w nich coś niepokojącego, na co ludzie reagowali antypatią. CyberLife pracowało nad humanizacją maszyn, by mogły one trafić pod strzechy i stać się członkami naszych rodzin.
Stworzono androidy obu płci, reprezentujące wszystkie grupy etniczne, analizując tysiące głosów, by znaleźć te, które brzmią najprzyjemniej. Dopracowano realistyczny schemat mrugania, choć jest on zupełnie zbyteczny, oraz owłosienie twarzy, proces oddychania i inne właściwości ludzkie. To właśnie idealne odwzorowanie człowieka w połączeniu z detalami, których androidy wcale nie potrzebują, okazało się kluczem do sukcesu CyberLife. No i nic dziwnego, taki idealny robot wydaje się nienaturalny, sztuczny i z automatu zechcemy go odrzucić. Zmiany klimatyczne, jak środowisko wpływa na amerykańskie społeczeństwo. No nie wygląda to, żeby więcej coś tutaj było. Nie, nie da się zejść. Muszę wam powiedzieć, że ja wcale się nie dziwię, że na przykład część tutaj ludzi woli wybrać sobie androidy do opieki nad dziećmi, do zabawy, czy do pilnowania, czy nie wiem, opieki nad starszymi, bo one się nigdy nie nudzą.
Woda.
Za tobą 19 kilometrów. Zostało jeszcze tylko 8.
Jak na przykład rodzice, zawsze coś tam im wypadnie, mają pracę i w ogóle, więc dziećmi mogą się zawsze zajmować taki android jak najbardziej.
Pośpieszcie się, plastikowe durnie, to ma być gotowe przed czwartą.
Co ta, tutaj to plastikowe durnie, a ciekawe co ma w domu. Gumowego? <laughs> A to co? Androidy rujnują nasz kraj. Chcemy pracy. No to niestety minus takiego społeczeństwa, w którym istnieją androidy. Przy odpowiedniej ilości surowców, właściwie energii, androidy powinny wykonywać pracę za ludzi, dla ludzi, czyli ta osoba, która tam była bezrobotna, powinna zostać wyżywiona z pracy takiego androida. Dogi. Co, sprawdzimy, co się stanie, jak zechcę kupić hot doga, co? Androidem. Będzie taka opcja?
Ej, wypad! Odstraszasz mi klientów.
Ej, no chciałem sobie kupić jakiegoś. O, te mają obwarzanki, czy jak to się nazywało? Kurde, jak dawno tego nie jadłem.
Jesteś głuchy, jebany plastiku? Wypadł, mówię!
Ojej. To nie było miłe. Muza.
Back to this again. Do it with my eyes closed.
Niezły jest.
With marks in the cement.
Ludzka muzyka. $1, aby posłuchać czegoś z duszą.
How the hell am I supposed to wash you from my head? Motown rain, fall on me again.
Ciekawe. Kolejny bezrobotny z powodu androidów.
To miało trafić do sekcji siódmej.
Co jest? A, nie da się nic. Tutaj też nie.
Musieli zapłacić za tę arogancję. I tego dnia będziemy musieli się gęsto tłumaczyć z bałwochwalstwa. Czemu tak na mnie patrzysz, demonie? Wiem, kim jesteś. Doskonale to widzę. Jesteś tym, z którego pomocą nadejdzie tu zło. To ty jesteś tym, który zniszczy Detroit. Stworzyliśmy androidy, by nam służyły. Ale sługi zaczynają nami władać. Nie jesteśmy w stanie żyć bez nich. Są w naszych domach, szkołach, fabrykach. Odbierają nam pracę. Pilnują naszych dzieci. I troszczą się o starszych. Nie możemy już nawet żyć bez tych niewolników, którzy spełniają każdą naszą zachciankę.
<laughs> Po ludzkości 3021. Inwazja. Cel.
Nowa linia odzieży Myśliciel posiada bioczujniki.
Monitorujące twój stan zdrowia. Smith and White. Moda i zdrowie szyte na miarę.
Dzień dobry. Ja po farbki. Chyba więcej nic nie ma, co?
Identyfikacja zakończona. Zamówienie numer 847 6399. Proszę potwierdzić płatność.
Potwierdzam płatność.
Transakcja zakończona.
Okej. I na wszelki wypadek się rozejrzyjmy. Nie, nic nie widać.
Przepraszam, poratuje pani? Nie trzeba mi dużo, tylko parę centów na kawę.
No niestety nie mogę mu nic dać. To szukam autobusu. Jakaś demonstracja.
Witamy na Miejsca są dostępne.
Tak, czy dobrze wyglądam?
Nie przeginaj.
35% bezrobotnych, miliony ludzi bez pracy. Zrobimy coś z tym w końcu? Tak! Chcemy pracy, a nie kolejnych androidów. Musimy zniszczyć te roboty teraz. Czego chcemy? Kiedy tego chcemy? Czego chcemy? Kiedy tego chcemy?
Ciekawe.
Czego chcemy? Kiedy tego chcemy?
Roboty?
Androidy odbierają nam pracę.
Chyba androidy.
Mamy dzieci do wykarmienia, a te roboty zajmują nasze miejsce. Dokąd się wybierasz, konserwo?
Aha, będzie zadyma.
Ha? Co ty powiesz? Ej, ludzie, patrzcie, mamy tu jednego z tych pustaków.
Patrzcie na tego małego fiuta. Zabiera nam pracę, a nie potrafi nawet się podnieść. Tak, dobrze! Dasz radę, dasz radę!
Pieprzony złodzieju! Wykopać go stąd! Tak!
Nigdzie stąd nie pójdziesz. Teraz dostaniesz od nas wpierdol.
Nieźle dostał.
Zrób to!
Dobra. Wystarczy. Zostaw go.
Musimy dać temu ścierwu nauczkę.
Jak go uszkodzisz, wlepię ci mandat.
Wam też zabierze robotę. Ciekawe, co wtedy.
Okej. No już, rozejść się.
To wtedy będą się martwić.
Mamy dzieci do wykarmienia, a te roboty zajmują nasze miejsce.
Dotarliśmy na miejsce. Czekamy na autobus.
Przypominamy, że wszystkie androidy muszą stać.